Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie chciałbym Wam pokazać, porozmawiać o technologii Wi-Fi. Jest to kolejny film, w którym będę pokazywał urządzenia, które dają nam dostęp do internetu za pośrednictwem właśnie technologii Wi-Fi. Ale ten film będzie troszeczkę inny, ponieważ nie będę Wam pokazywał takich oto access pointów firmy T P-Link czy jakiejkolwiek innej, ale chciałbym zwrócić Waszą uwagę na aspekt zarządzania takimi urządzeniami. No i teraz słuchajcie, czy zdarza Wam się w firmie mieć ileś access pointów i teraz problem, na pewno spotkaliście się z takim problemem, że nie macie jak nimi administrować. Oczywiście są strony konfiguracyjne, które po odpowiednim adresie I P logujecie się do tej strony i możecie skonfigurować. Ale gdybyście chcieli wysłać globalnie jakąś in, in, aktualizację, czy instalację, czy konfigurację danego access pointa, to już tutaj jest problem, prawda? Dodatkowo, jak na przykład kwestia roamingu użytkowników, którzy są połączeni, albo kwestia konfiguracji dostępu do tych access pointów. No i zaczyna się spory problem, bo y, oczywiście problem będzie nad, o tyle większy, o ile macie więcej access pointów. Przy jednym access poincie problemu nie będziecie mieli. Przy dwóch access pointach też dacie sobie radę, ale przy dwudziestu to już może być problem. A jeżeli access pointy są w różnych lokalizacjach, co wtedy? No i tutaj T P-Link wyszedł nam, administratorom, naprzeciw. Stworzył oprogramowanie Omada do konfiguracji właśnie takich access pointów. Zobaczcie. Oprócz tego stworzył takie urządzenie do zarządzania tymi access pointami i one nie muszą być tylko i wyłącznie w waszym lanie, ale tworzycie taką chmurę, w której możecie zarządzać tymi access pointami i niezależnie gdzie one się znajdują. Samo urządzenie jest malutkie, metalowa obudowa, zasilana przez mikro U S B, więc praktycznie z każdej ładowarki telefonicznej możecie go zasilić. Oprócz tego ma dwa wejścia ethernetowe. Jedno jest standardowe, standardowy Ethernet, a drugie to Ethernet, przez który można za pośrednictwem P O E zasilić właśnie to urządzenie, czyli na przykład ze zwykłego switcha, który ma możliwość zasilania poprzez P O E. Jest też wejście U S B. I teraz po podłączeniu tego, tutaj na opakowaniu jest dokładnie to rozrysowane. Ja Wam zaraz pokażę. Tak wygląda opakowanie, malutkie pudełko.
z kilkoma najważniejszymi informacjami. Tutaj jest port ethernetowy sto megabitowy, większy nie jest potrzebny, bo on nie przesyła strumienia danych, tylko tak naprawdę informacje, więc to i tak działa bardzo szybko. Cóż jeszcze? Aha, jest informacja właśnie o oprogramowaniu Omada, Omada Cloud Controller O C dwieście i dodatkowo, cóż tu jeszcze mamy? I to z tych, z tych informacji jest najważniejsze. Jest bez licencji. I cóż jeszcze? No i teraz jest taki rysunek, który pokazuje, jak należy podłączyć to urządzenie i jak zarządzać swoimi access pointami. Oczywiście to urządzenie zarządza wszystkimi access pointami z serii Omada. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak się go konfiguruje, jakie daje możliwości i jak w ogóle cała ta sieć wygląda i to zarządzanie, zachęcam Was do drugiego filmu, którym, w którym właśnie będę pokazywał to rozwiązanie. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym rozwiązaniem, tym urządzeniem i w ogóle całą serią Omada oraz oprogramowaniem, które, dzięki któremu możecie tego typu access pointy konfigurować. Czekam na Wasze opinie. Ja wiem, to jest T P-Link i T P-Link kojarzy się może nawet bardziej z użytkownikami domowymi, a tu nagle ja pokazuję Wam urządzenie, które jest skierowane do y, dużego biznesu, bo średniego i dużego biznesu, bo ta, takie y, rozwiązania stosowane są wszędzie tam, gdzie tych access pointów jest naprawdę sporo, żeby oczywiście ułatwić sobie zarządzanie. I teraz ja czekam na Wasze opinie. Dajcie znać, czy macie w swojej strukturze takie e, zarządzanie e, swoimi access pointami, czy jest ono z T P-Linka, czy z jakiegoś in, od jakiegoś innego operatora. No i w ogóle, co na ten temat sądzicie? Czekam na Wasze opinie, na Wasze e, komentarze. Jeżeli film Wam się podobał, to łapka do góry, jeżeli nie, to łapka w dół. Zachęcam do subskrypcji kanału, bo dzięki tym subskrypcjom i oczywiście Waszej oglądalności mogę testować takie właśnie urządzenia. Producenci w ogóle chcą ze mną rozmawiać i udostępniają mi takie rozwiązania. Czekam na Wasze opinie. Z mojej strony wszystko. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!